Witam. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu, jak wykonać konfigurację sprzętu z aplikacją TUYA. Będą to kamery Wi-Fi. W pierwszej kolejności należy połączyć się z domową siecią Wi-Fi, do której chcemy podpiąć urządzenie. Następnie pobrać aplikację TUYA i się na niej zarejestrować. Po zarejestrowaniu i odpaleniu aplikacji należy dodać urządzenie do sieci. Możemy to zrobić w bardzo łatwy sposób poprzez kliknięcie Dodaj urządzenie. Tego to możemy ominąć. Następnie wybranie opcji aparat i blokada. W wyborze konfiguracji kamera bezprzewodowa dwa cztery pięć gigaherców. Następnie zmianie ustawień u góry na tryb Wi-Fi Mode i przejście dalej do konfiguracji. Urządzenie prosi, a dokładnie aplikacja, żeby zrestartować sprzęt. Należy przytrzymać przycisk reset przez pięć sekund, aby wytworzyło swoją sieć o długiej nazwie. Gdy taką sieć wytworzy, możemy przejść sobie dalej i musimy sprawdzić, jak się świeci dioda na urządzeniu. Jeżeli miga szybko, klikamy Easy Mode, jeżeli powoli, zalecam kliknięcie A P Mode. Ja osobiście klikam zawsze A P Mode, bo to jest informacja o poprawnym połączeniu z siecią zegara. Tu bardzo ważne, żeby te-, nasz telefon był połączony do sieci dwa cztery gigaherca. Ja sobie zmienię, bo jestem podłączony do innej, także przełączę się do sieci dwa cztery gigaherca, bo to jest bardzo ważne. Jak już jestem połączony z siecią dwa cztery gigaherca, wpisujemy hasło do sieci domowej i przechodzimy dalej, gdy jesteśmy pewni, że sieć jest prawidłowa. Przechodząc dalej, telefon prosi nas o połączenie się z siecią, e, urządzenia. Będzie to prawdopodobnie nazwa z początkiem SmartLife. Wybieramy tą sieć, czyli klikamy na SmartLife i ten numer, klikamy połącz. Bardzo ważne też, żeby na ten czas wyłączyć dane komórkowe, czy dane mobilne, żeby być tylko połączone z tą siecią. I teraz wracając, automatycznie zegar albo jakiś sprzęt, który operuje na aplikacji TUYA, zostanie podłączony do sieci domowej Wi-Fi. Trwa to do około dwu-, dwóch minut. Ważne, żeby na czas konfiguracji taką kamerę mieć blisko routera oraz upewnić się, że telefon na pewno był wcześniej połączony z siecią domową dwa cztery gigaherca, były wyłączone dane komórkowe, można też wyłączyć w razie czego Bluetooth, ale to nie jest konieczne, oraz, e, że połączyliśmy się z tą siecią SmartLife, wybierając opcję A P Mode. Ok, kamera została dodana, klikamy zakończ.
E, tu musimy zatwierdzić uprawnienia, jeżeli mamy wyłączone powiadomienia dla aplikacji. Możemy sobie sprawdzić. Tutaj aplikacja nas pokieruje, jak to zrobić. Także takie powiadomienia możemy sobie uruchomić, e, żeby przychodziły informacje, że sprzęt został uruchomiony. Ok, teraz mamy dostęp do obserwacji w czasie rzeczywistym z zegara. Na pierwszym ekranie mamy ikonkę mikrofonu. Gdy na nią kliknę, klikniemy, usłyszymy dźwięk z urządzenia. Ja niestety nie mogę tego uruchomić ze względu, że wtedy wyłączy mi się nagrywanie ekranu, natomiast wtedy można usłyszeć dźwięk z urządzenia. Zmianę jakości podglądu z S D na H D oraz przejście do pełnoekranowego trybu. Od dołu mamy screenshot, czyli zrobienie stop klatki, record, czyli nagrywanie wideo na pamięć telefonu. To rozpoczyna się czas. Jeżeli chcemy zakończyć, należy odcisnąć i wtedy ten plik zostanie zapisany do naszego albumu. Fotoalbum, ten plik będzie dostępny. Mamy tu nasze zdjęcie oraz wideo. Cloud Storage to jest opcja magazynowania na chmurze. Jest to opcja odpłatna, e, którą można uruchomić, nie trzeba, to już w zależności od Państwa. E, odtwarzanie. Jest to funkcja zapisu, a dokładnie odtwarzania danych nagranych na kartę pamięci. Obecnie nie mamy jeszcze nic nagranego, natomiast tu, gdy będzie nagrany plik, pojawi nam się na tej oto linii czasu taki szary fragment, co oznacza, że w danym elemencie jest nagrane wideo. Jeżeli będziemy chcieli go zapisać, trzeba kliknąć sobie przycisk record i poczekać, aż ten pasek przejdzie do, do tego punktu, który nas interesuje i, i go odcisnąć. Wtedy zostanie to zapisane. Można zrobić też screenshota albo ustawić daty, w których chcemy sprawdzić, czy coś było e, nagrywane. Cofając się, mamy jeszcze tutaj alarmy. Tu jest informacja na temat uruchomienia powiadomień o wykrytym ruchu. Aby to zrobić, klikamy sobie przełącznik, czułość na średnią i mamy w tym momencie informację o wykrytym ruchu, czy coś się pojawi przed obiektywem. Przyjdzie do nas powiadomienie standardowe na telefon, tak jak przychodzą z aplikacji typu Facebook czy innych. Możemy też ustalić harmonogram, w których godzinach ma to być robione. Przechodząc dalej z głównego ekranu, w górnym prawym rogu mamy tak zwany ołówek. Są to ustawienia. W tych ustawieniach mamy możliwość sprawdzenia karty pamięci czy uruchomienia nagrywania. Tu mamy takie właśnie funkcje jak ustawienia alarmu, czyli coś, co już wybraliśmy, ustawienia karty, czyli sprawdzenia, czy karta jest w środku. Ja włożyłem kartę sześćdziesiąt cztery giga, także tutaj mamy i ustawienie nagrywania. Tu możemy sobie przełączyć, żeby na kartę pamięci były nagrywane pliki wideo. Po przełączeniu mamy dwa tryby rejestracji. Nagrywanie ciągłe, czyli cały czas, lub nagrywanie zdarzenia po wykryciu ruchu. Ja zostawię sobie nagrywanie ciągłe oraz harmonogram, który możemy sobie ustawić, czyli kiedy, na przykład w jakich godzinach ma się nagrywać. E, tu mamy magazyn również w chmurze, co jest opcją dodatkową, powiadomienia telefonu, które możemy sobie powiązać z ustawieniami.
oraz dane opcje samego urządzenia. W górnym panelu możemy jeszcze sobie zmienić nazwę urządzenia, na jaką chcemy, żeby kamera miała, na przykład, nie wiem, kamera dom, kamera duży pokój, to już od Państwa zależy. A w ustawieniach podstawowych funkcji mamy informację na temat kontrolki, czyli ma się świecić nam dioda na urządzeniu, czy ma być odwrócony obraz lewo-prawo oraz znak wodny czasu, czy, ma, no, czy nam ma się wyświetlać na wideo, jaka jest godzina oraz data. Możemy to wyłączyć, ja zostawię, bo to w sumie nie jest problematyczne. Funkcją jeszcze tu ciekawą jest funkcja noktowizora I R. Jest to funkcja automatycznych diod podczerwonych, które się będą uruchamiały w momencie wykrycia zmierzchu i będą przełączały się na tryb nocny. Można to wyłączyć bądź włączyć sobie ręcznie. Myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o dany sprzęt. Zobaczymy tylko, czy coś się może nagrało, żeby zobaczyć, czy mamy już jakieś e, widzenie. Jak, jak coś się nagrało, mamy taki szary pasek, kawałek się nagrał. E, Co prawda nic się nie działo, ale jak najbardziej ten plik już jest dostępny do odtworzenia z karty pamięci w formie zdalnej. E, Także to jest wszystko, jeżeli co trzeba wiedzieć o aplikacji. Także, także dziękuję i do usłyszenia.